Witamy w kolejnym odcinku programu poświęconego drużynie piłkarskiej Wisły Płock. Dziś odcinek specjalny, aczkolwiek znajdujemy się właśnie na Stadionie Miejskim w Poznaniu. To właśnie tu w przyszłym roku będą rozgrywały się mecze Mistrzostw Europy dwa tysiące dwanaście. To właśnie na tym stadionie przed momentem Wisła Płock wygrała z Wartą Poznań dwa do jednego. Pokażemy, jak piłkarze przygotowywali się do wyjazdu, a także porozmawiamy z Kamilem Bilińskim, Krzysztofem Kamińskim oraz Fabianem Hiszpańskim. Serdecznie zapraszamy.
Do wyjazdowego meczu z Wartą Poznań płocczanie przygotowywali się w tradycyjny sposób. Po porannym rozruchu drużyna spotkała się na lekkim obiedzie.
Piłkarz przez baton na drogę. A po meczu?
No.
Za pięć dyszek też.
Ułożona, no to też.
Też za pięć dyszek.
Siedem.
Za transport sprzętu do autokaru tradycyjnie odpowiedzialni są najmłodsi gracze. Debiutujący w składzie Adrian Bieńkowski, Damian Skumurski i Fabian Hiszpański. Ani na chwilę przerwy w pracy nie miał kierownik drużyny Piotr Soczewka, który już w trakcie podróży do Poznania organizował sparingi piłkarzy Wisły w przerwie między rundą jesienną a wiosenną.
Dobra. Jasne. To słuchaj, to się umawiamy. dwudziesty trzeci ja was wpisuję, to jest czwartek i godzinę dogramy sobie już, jak się będzie zbliżał termin, dobrze? No, a, a wy możecie, wy, Robert, wy możecie ewentualnie przyjechać do południa? Możecie? Dobra, super. Dobra, to wstępnie się umówmy na dwunastą, ale dogramy jeszcze tą godzinę dokładnie później trochę. No to dwudziesty trzeci luty. No hej, cześć.
Mamy co?
Tak, znaczy jeszcze muszę tylko przełożyć jeden, żeby tą Limanowie na pierwszy. No to Legionowie.
To znaczy do sieci i tu bierze loterię, nie?
Pomóc! Organizować się, mówić, rozmawiać! Żadne ślizgi na nogach! Ubiegamy to wszystko! A pressing pierwszych dwadzieścia dwadzieścia pięć minut!
Nie wolno.
My to wytrzymamy! dziewięćdziesiąt! To musi być od bramkarza, bramkarz reguluje stoperów, stoperzy regulują pomocników, pomocnicy regulują napastników.
Zwycięstwo.
Tak jest, na środek i do V I P-ów, nie?
Dobrze grają głową, to są
No,
za, za korację, nie?
Kurwa, panowie, no musimy strzelać takie sytuacje. Żeby nam kurwa znowu nie zabrakło, kurwa. To są dwuset, kurwa. Ja to macie się, kurwa, kurwa, kurwa. Kurwa też. Ile ma? czterdzieści lat prawie. Ile ma? Samotów. Kurwa. No, moim zdaniem do obrony chodzi.
Nie rozmawiaj. Pochwala? Pochwala? Do ziemi strzelam. Do ziemi, do ziemi.
Dużo mamy, dużo mamy.
Nowoczesna arena Euro dwa tysiące dwanaście nie wystraszyła piłkarzy Wisły, którzy na miejskim stadionie w Poznaniu spisali się rewelacyjnie.
No dawaj, pociągnij, kurwa.
Dziś padła bramka numer sto na Stadionie Miejskim, na nowym Stadionie Miejskim, dlatego oddaję głos prezydentowi Grobelnemu.
No i miała być jakaś mała niespodzianka.
Tak jest.
Ja ją tak pokażę tylko. Jeszcze uśmiechnął się, jak widać. W środku jest dobre zdjęcie. Fragmenty tego zdjęcia widać. Gratuluję.
Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Warta przegrała z Wisłą Płock jeden do dwóch. Jako pierwszego oczywiście o głos poproszę trenera Libora Palacha.
Dobry wieczór. No, myśmy tutaj przyjechali e, grać konsekwentnie w jakimś tam bloku defensywnym i spróbować na kontry. E, pierwszy raz za tych dziesięć meczy, co u tej drużyny jestem, do, dopiero się nam udało strzelić e, bramkę jako pierwszym.
To nas troszeczkę uspokoiło. Potem żeśmy mieli troszkę szczęścia, bo, bo, bo nasz bramkarz plus obrońcy plus zawodnicy Warty Poznań nie trafowali bramkę albo trafowali naszego bramkarza. Także ten mecz był, co się dotyczy okazji na strzelenia, do strzelenia bramki, wyrównany. Ale nam się potem udało z kontry parę razy zagrozić. No szkoda, żeśmy to nie wykorzystali, bo tak była nerwówka aż do końca. No i, i, i Ricardinho strzelił na, na, na dwa zero już potem ku końcu. No i, i my się cieszymy, bo dla nas jest każde zwycięstwo. My robimy krok za krokiem, gramy lepiej. Już przyszły tydzień żeśmy zremisowali z Pogonią Szczecin, gdzieśmy mieli cztery czyste okazje sami przeciw bramkarzowi, tak jak dzisiaj, no i nie wykorzystaliśmy to, także jest mi żal, że tutaj w Poznaniu, ale, ale gdzieś żeśmy musieli ten krok do przodu e, zrobić, no bo ja tutaj wygrałem jeden, jedyny mecz, jak tutaj pracowałem w Lechu Poznań, a to było z Wisłą Płock cztery jeden, także teraz, teraz to mam w pamięci i teraz tutaj przyjechałem z Wisłą Płock i wygrałem jeden dwa, to, to się cieszę, że się rola, rola odwróciła. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Dobry wieczór wszystkim. Gratulacje dla trenera Pali i dla zespołu Płocka za mm, zwycięstwo dla nas. Ja powiem tak, ja na pewno jestem smutny i myśmy zrobili duży krok ku temu, żeby znowu się nie odbić, żeby spojrzeć bardziej na drugą część tabeli, a nie na tą górną. To, co się działo dzisiaj w pierwszej połowie, to ciężko mi jest teraz zebrać myśli i tak na gorąco wypowiadać się na ten temat, ponieważ nie poznawałem tych chłopaków, nie poznawałem tego zespołu. W drugiej połowie było troszkę lepiej, chociaż ta nonszalancja w naszych poczynieniach obronnych to nie wiem, czy moje dzieciaki jedenastoletnie tak grają z tyłu. Niewykorzystane sytuacje, to wszystko gdzieś sprawiło to, że nie potrafiliśmy tej jednej bramki, którą żeśmy szybko stracili, odrobić. No i jest to naprawdę mm, zastanawiające jest to, że stwarzając tyle sytuacji, nie potrafimy bramki strzelać i to jest nasz na dzisiejszy najgłówniejszy problem i z tym mamy duży, duży problem. Dziękuję.